Znajdujemy się w Tarnowie podczas festiwalu wspinaczkowego. Rozmawiam z Piotrem Żyłą, witam.
Witam wszystkich.
Chciałam zapytać, co spowodowało, że pojawił się, pojawiłeś się tutaj w Tarnowie podczas tego festiwalu?
E, no, dostałem takie w sumie zaproszenie i też e, w zasadzie e, od swego głównego sponsora też e, e, zaproponowali mi, no i przyjechałem.
A jak się czujesz we wspinaczce?
E, no, nie, za, <laughs> nie, nie, nie jestem na, na jakimś po, poziomie profesjonalnym, ale, ale jakieś tam e, skałki kiedyś e, z kadrą e, spinaliśmy się trochę, e, także no jak, jakiś tam poziom amatorski myślę mam, także no tak ba, ba, bardziej rekreacyjnie.
A przygotowania do sezonu narciarskiego już się rozpoczęły?
No, myślę, że od, ra- od razu po sezonie tam dużo, dużo przerwy nie było. E, te przygotowania cały czas e, są i e, w wolnym czasie wiadomo, e, można, można z czegoś z takich, z takiej propozycji skorzystać. E, ba- bardzo miłej i, no, a resztę no to wiadomo, no teraz ważny sezon, trzeba się po prostu dobrze przygotować.
A jak przygotowujesz się do sezonu, poza fizycznymi aspektami?
Przeważnie to trenuję, no <laughs> i śpię. <laughs> Wiadomo, odpoczynek najważniejszy, te, znaczy, no może niekoniecznie najważniejszy, bo najważniejszy jest trening, ale, ale odpoczynek też jest, e, e, też, też musi być w jakimś stopniu, bo jak się, się nie odpocznie, no to potem e, tego treningu się nakłada i e, cię, dużo ciężej się trenuje.
A jest jakaś sytuacja, która zapadła ci w pamięć podczas skoków?
E, znaczy, to ogólnie dużo jest takich sytuacji, co są ciekawe w skokach. Ogólnie e, skoki, skoki jest ta, takim sportem, że e, od, sa, od, same, od, od samej góry, od ruszenia z belki, e, jeszcze jak są właśnie wieczne warunki, to cały czas się coś dzieje, także e, no dużo mam takich e, ciekawych różnych skoków, e, no, o którym mógłbym w sumie opowiadać, e, e, no tylko zależy o którym by, by <laughs> pani chciała.
A jest taki, który jest ciekawy według ciebie?
No myślę, że jeden z ciekawszych, który pamiętam, to w sumie było ze dwa lata temu, co tak e, próbowałem coś, coś innego, taki bardziej skoki do celu i, e, i z Adamem tam e, z kolei do, do, do Red Bulla tam e, czy się da po prostu skoczyć w jedną albo w drugą stronę. No ja uważałem, że się da, no i poszłem na, na tą skocznię. E, wiadomo, że jak się chciało trochę do, do celu, no to trzeba było e, na, na jednej nodze trochę bardziej jechać, no ale wtedy wiało trochę, no i, no i też tak właśnie na, na jednej nodze jechałem, żeby się odbić e, po prostu w tą, żeby, na bok, żeby lecieć. No i odbiłem się, odbiłem się na bok, a prawie taki wiatr był, e, a wiadomo, jak krzywo leciałem, no to trochę nie miałem panowania nad wszystkimi nartami, dostałem podmuch trochę z góry nad nartę i, i tylko pamiętam jak, e, no jak, jak, jak mi próg uciekał i, i na plecy spadłem, także no taki na pewno ciekawy, ciekawy by bardzo ten skok był.
Bolesny.
No, zdążyłem się ponapinać, czyli do, dopiero na drugi dzień bolało. <laughs>
Dziękuję bardzo za rozmowę.